Witam serdecznie wszystkich oglądających. Robimy jeden rzut, robimy drugi rzut. No i bardziej zorientowani już powinni lokomotywę poznać. Wyjątkowo nie jest to elektrowóz, spalinowóz i nie byle jaki, bo co? BR232, dokładnie tak. A to, co mam tutaj przed sobą, jest związane z tematem dzisiejszego odcinka. Jest to turbokompresor 6TK, czyli turbosprężarka silnika, który jest tutaj zainstalowany, 5D49. Mimo że nie jestem silnikowcem, to jest temat, który ostatnio wywołał sporo burzy w moim tutaj środowisku warsztatowym. I zacznę od początku. Lokomotywa w trakcie przeglądu dużego, już nie będę tutaj konkretnie wskazywał jakiego. Dochodzi do opornika wodnego, czyli próby agregatu prądotwórczego pod obciążeniem. No i niestety silnik się dławi. Dławi się, bo brak jest powietrza do ładowania, brak ciśnienia powietrza do ładowania. Z jednej strony przypuszczalnie była jakaś tam usterka w obwodach elektrycznych, która została sprawdzona, no i wyeliminowana. Z drugiej strony ktoś tam przypuszczał, że może nieprawidłowo pracuje układ paliwowy. Układ paliwowy sprawdzony, pracuje dobrze. No i przyszła decyzja, żeby odkręcić łącznik turbosprężarki. Tutaj znajduje się ten cały łącznik. Obecnie jesteśmy w tym miejscu, dzięki czemu możemy sobie zajrzeć tutaj na łopaty. No i łącznik został odkręcony. I cóż się okazało? Ano okazało się to, że łopaty na tym wirniku to jest tak zwana strona brudna, czyli strona spalin, wydechu. Ciśnienie gazów wydechowych powoduje napędzanie turbiny. Ta turbina jest na stałe połączona z kolejną. Ta natomiast zasysa powietrze i wtłacza do silnika. Czyli to jest po prostu układ doładowania silnika spalinowego. No i po otwarciu tego łącznika i po kontroli wizualnej, raz, że wyszły jakieś takie drobne zastrzeżenia dotyczące geometrii łopat, że geometria być może nie odpowiada temu, co być powinno, w związku z tym to ciśnienie powietrza do ładowania nie jest takie jak należy. No a druga sprawa, ja tutaj mam taki element, to jest akurat łopatka z turbiny z Gagarina zmodernizowanego, z tak zwanej Kołomny. Generalnie jest dosyć podobna, troszkę mniejsza, natomiast sposób montażu tej łopaty jest identyczny, ponieważ te łopatki są wymienne. <clears throat> Jak zaraz pokażę, łopatki, które są zamocowane na wieńcu, można delikatnie poprzez delikatne takie naciskanie palcem, ewentualnie złapanie za łopatkę, to te łopatki się po prostu ruszają. No i firma, która wykonywała naprawę tej turbosprężarki, tego turbokompresora, przepraszam, stwierdziła, że te łopatki się przecież mogą ruszać, no bo jest siła odśrodkowa, ta siła będzie powodowała wypychanie łopatek na zewnątrz i się wszystko ułoży. No, rzeczywiście ma to jakiś sens, natomiast z drugiej strony to jest element, który wiruje z ogromną prędkością. No i jakiekolwiek ruchy elementów, które są zamocowane na wieńcu, raczej są niepożądane, bo to też może wpływać na wyważenie całego układu, jeżeli się zablokuje w nieodpowiednim miejscu taka łopatka. No i generalnie kilka osób, które naprawdę są autorytetami w branży i znają się na temacie, stwierdziło, że kategorycznie to się nie ma prawa ruszać. Zatem przyjdzie do wybudowy całej turbosprężarki. A to, co chciałem pokazać, to właśnie te ruszające się łopaty, bo to jest naprawdę temat rzadko spotykany i myślę, że warty uwagi. Aha, jest jeszcze jedna rzecz, bo na doładowanie, na ciśnienie powietrza do ładowania może wpłynąć jeszcze jeden czynnik. Mianowicie jest coś takiego jak intercooler, który chłodzi powietrze doładowujące silnik. No i może się tak zdarzyć, że on będzie zapchany. No ale w tym przypadku jest on zupełnie czysty. To może, żeby nie przedłużać, to tak jak mówiłem, to jest ten turbokompresor 6TK. Ja postaram się pokazać, co tam się takiego podziało. Tutaj są widoczne łopaty na wieńcu. Proszę zobaczyć, mocowanie, jeżeli nie identyczne, to bardzo zbliżone do tego. Chyba tutaj jest jeden ząbek więcej, a może nawet nie. Do tego, co mamy na Gagarinie. Teraz spróbuję się zmieścić. O!
Już po dźwięku słychać, ile łopat jest luźnych. Teraz część się już osadziła, może właśnie w wyniku tego ruszania, ale wcześniej, w momencie, kiedy ręcznie napędziło się wirnik turba, było słychać takie lekkie klekotanie, właśnie będące wynikiem luzów łopatek, które po prostu kiedy zjeżdżały na dół, opadały, znaczy wysuwały się, że tak powiem, w miarę tego luzu, który mają dostępny. No i hałasowały sobie. Jak na element, który wiruje z prędkością tysięcy obrotów, to słabiutko. No i jest jeszcze tego typu temat, bo to też się zdarza na lokomotywach BR 231, 232, że w miarę, teraz silnik jest zimny, turbosprężarka jest zimna, że w miarę rozgrzewania się turba może dojść do jego zablokowania albo znacznego zmniejszenia obrotów. Tam są łożyska ślizgowe smarowane z silnika spalinowego. No jeżeli pasowanie jest wykonane w nieodpowiedni sposób, no to w miarę nagrzewania się całego układu, rozszerzalności temperaturowej elementów, może dojść do przyblokowania wirnika. Zatem może się zdarzyć, że jesteśmy w trakcie prób agregatu prądotwórczego, czy nawet tam na pociągu jesteśmy. Silnik pracuje do któregoś momentu, póki się nie nagrzeje w sposób taki jak należy. No a przychodzi taki moment, w którym nie dość, że zaczyna kopcić na czarno, co świadczy o braku powietrza do ładowania, między innymi oczywiście, no to jeszcze moc silnika drastycznie spada, no bo przecież nie ma doładowania. Tylko taka oto ciekawostka z BR-ki. Może jeszcze raz zakręcimy kołem fortuny. Chyba było słychać takie lekkie klekotanie. No to byłoby chyba na tyle. Turbo do wybudowy, turbo do naprawy, wymiany. No i będziemy dalej lecieć z tym koksem. Spróbujemy ją uzdatnić, tą maszynkę. Także tyle w temacie. Dzięki.